Witajcie na kanale Dzieciaki Testują.
Testują!
Dzisiaj pokażemy Wam moc zabawy od wydawnictwa Media Service Zawada Paryż. Książki z tej serii pewnie znacie, jeśli nas oglądacie, bo pokazywałyśmy Wam, był Psi Patrol i była na pewno Shimmer i Shine. Paryż to jest podobna książeczka, z tym, że nie z bajki, nie ma tutaj historii bajkowej. Poznajemy na kartach tej książki zabytki, takie charakterystyczne miejsca dla Paryża. No i musi się zacząć książka od wieży Eiffla oczywiście. Są też ciekawostki, jak na przykład, że wieżę Eiffla oświetla dwadzieścia tysięcy żarówek. I dalej przechodzimy przez ogrody. Zobaczcie, tutaj też jest o pałacu, który całkowicie spłonął bardzo dawno temu, w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym i nigdy go nie odbudowano. Jest katedra Notre Dame, której pożar był całkiem niedawno. Jest też Sekwana. I tutaj jest statek wycieczkowy, który płynie po Sekwanie. Mamy łuk triumfalny, mamy Louvre, Plac Zgody, Muzeum Orsay i tak dalej, i tak dalej. Mnóstwo informacji, ciekawych informacji na temat tych zabytków, tych charakterystycznych, jak już mówiłam, dla Paryża miejsc, czy też budowli. I tutaj mamy część drugą naszej zabawy, bo to, że przeczytamy i poznamy Paryż, to jeszcze nie wszystko. Teraz mamy właśnie moc zabawy. Moc zabawy, czyli ogromna mata, którą być może pamiętacie, bo w Psim Patrolu, w tej książeczce z Psim Patrolem też była mata, oczywiście inna, ale też była taka wielka i też były figurki, bo w Shimmer i Shine były przystawki, których używałyśmy do zabawy w książeczce, a tutaj jest mata. Maty nie zmieszczę tutaj całej, ale, ale, ale wkleję Wam tutaj teraz zdjęcie maty zrobionej na podłodze. Ona jest naprawdę wielka i zobaczcie, zaznaczone są na niej właśnie te miejsca, te budynki. O, mata się troszkę nam tutaj zgięła. Paryż. I jest tutaj wieża Eiffla i od razu zobaczcie, mamy wieżę Eiffla w formie figurki. Super, naprawdę super sprawa. I właśnie wszystko, o czym przeczytamy w książce, mamy również w formie figurek. Czyli wieża Eiffla. I teraz zobaczcie, jakie jeszcze mamy tutaj figurki. Nawet jest samochód i samolot, bo czymś do tego Paryża musimy dolecieć. One są bardzo fajnie wykonane, porządnie wykonane.
Dość elastyczne, zobaczcie na łuku triumfalnym. Nie jest to plastik, to jest jakieś takie bardziej gumowane tworzywo, z którym nic się nie stanie przy standardowej zabawie, czy wiadomo, jak dzieci nieraz rzucają zabawkami, to się z tym nic nie powinno stać. Nam się nic nie stało, a już dość długo się dziewczyny bawią figurkami, więc są naprawdę świetne. I zobaczcie, ten statek wycieczkowy też jest. Cała masa figurek do zabawy, nie tylko na tej ogromnej macie, ale też do innych zabaw. Jak tylko nasz maluch sobie tutaj wymyśli, może figurek używać. No i super jest to, że to, o czym przeczytaliśmy w książce, możemy zobaczyć tak jakby na żywo, tylko w dużo oczywiście mniejszej skali, ale mamy te modele, te figurki trzy D i to jest super. Książkę można kupić na stronie książeczki Bajeczki, tak jak każdą z wydawnictwa Media Service Zawada. I zaglądajcie tam, bo tam bywają fajne promocje, a tutaj też jest właśnie w całości nasza mata i są figurki tutaj postawione w miejscach, w których występują. Super sprawa, uwielbiamy Paryż, nie możemy się teraz doczekać, aż zobaczymy to wszystko na żywo, a jest taki plan na najbliższe lata, żeby właśnie jak tylko Oli podrośnie, udać się do Paryża również, więc na pewno wtedy będą nam figurki towarzyszyć. A tymczasem zapraszam Was na blog, gdzie co nieco jeszcze o książce będzie napisane i koniecznie nas zasubskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, nie przegapicie wtedy żadnej wideo recenzji. Dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.